Hej, witam wszystkich z tej strony Loczek i dzisiaj mam filmik, w którym odpowiem na wasze pytania, które zadaliście mi na Facebooku. Jeżeli ktoś jest zainteresowany moim fanpage'em na Facebooku, zapraszam do kliknięcia lubię, to link do mojego profilu znajduje się w opisie tego filmiku, który oglądacie. W tle jako pierwszy będzie Moab z mapki Sanctuary, będę używał G36 na prośbę jednego z moich widzów, a drugi gameplay, nie wiem jaki to będzie, mam zamiar poświęcić jakieś 10 minut na odpowiedzi na wasze pytania. Pytania będę wybierał te lepsze i wydaje mi się sensowniejsze i więcej osób będzie chciało znać na nie odpowiedź. Myślę, że zaczniemy od pytania Tomka Brotonia. Loczek, od ilu lat grasz w serię Call of Duty? Call of Duty zacząłem grać na PlayStation 3 w roku 2010 na wakacje. Wcześniej grałem w Call of Duty, jednak single i ogólnie grałem w masę gier single od 2008 roku, czyli od kiedy mam PlayStation 3. I mój kolega Archie, możecie go znać lub nie, on w kółko grał na multi. I mi się to jakoś średnio podobało, jakoś mnie nie ciągnęło. Ale stwierdziłem, że zagram. I od tamtego czasu wciągnąłem się. Pograłem trochę w MW2, za kilka miesięcy wyszedł Black Ops i od tamtego czasu wciągnąłem się masakrycznie. Jakoś poszło, że i grać zacząłem lepiej z czasem, no i tak już siedzę w tym Call of Duty. Pozwolicie, że nie będę czytał waszych imion, po prostu będę przechodził do pytań. Loczek, co myślisz o padzie Razer do Xboxa 360? Czy miałem tego pada w rękach? Jaka jest moja opinia? Miałem pada Razer Onza Tournament Edition i stwierdzam, że ten pad jest o wiele mniej wygodny od zwykłego pada do Xboxa 360, ponieważ jak wiecie, ja mam Scafa i Scaf się różni tym, że mamy świetne gałki, które nam nie schodzą z palca oraz spusty, którymi mogę o wiele, o wiele szybciej strzelać i szybciej namierzać. Dlatego, a w Razerze mamy niby te oporniki na gałkach, że gałki są bardziej precyzyjne, co moim zdaniem i tak się nie spisywało, tam wolę mieć gałki, które trzymają się palca, bo gałki, jak to gałki, i tak się rozklekotają, a uwierzcie mi, że czy macie gałki rozklekotane, czy wolne, to nie ma jakiejś tam dużej różnicy.
Że będziesz miał
Loczek, czy myślisz nad dołączeniem do jakiegoś klanu? Moje zdanie na temat klanów.
Gadaj, bajeruj tam.
Klany ogólnie na YouTube są przeważnie klanami. Mówię teraz o klanach na YouTube, nie takich turniejowych. Właśnie klany typu FaZe, Optic akurat nie, bo oni grają w turniejach, ale FaZe i przeróżne klany typu podobne są to klany, które się zbierają, kręcą ludzie lub trickshoty, lub akcje, no, szybkie striki, tak zwane feedy.
Że nikt się tam nie wkręci na pasek. Ogólnie głupota dla mnie, ale na tym te klany teraz polegają, że oni się zbierają, po prostu kręcą montaże, mają przed nikiem ten sam przedsionek i to są wielkie klany. A ogólnie są jeszcze klany, które biorą udział w turniejach, nikt o nich nie słyszał albo słyszeli tylko ludzie, którzy grają MLG lub inne ligi. I to są właśnie takie klany. Ja należałem do któregoś klanu w Killzone 2. Pamiętam, troszeczkę grałem w Killzone 2. I w Modern Warfare 2 chwilkę pograłem, ale nie podoba mi się granie klanowe, ponieważ jest to naprawdę wielka kamperka i ogólnie z fanem moim zdaniem to nie miało nic wspólnego. Wolę kosić nubów <laughs> niż grać z ludźmi, którymi się nie da grać. Po prostu przyjemności mnie to nie sprawiało. Loczek. O, tutaj będzie pytanie, które pada bardzo, bardzo często do mnie. Loczek, jakie polecasz słuchawki do 100 zł do Xbox 360? Też pada pytanie, Loczek, jakie polecasz słuchawki do 300 zł i ogólnie do grania. Powiem wam, ze słuchawkami to jest tak. Jeżeli nie macie pieniędzy i nie chcecie i po prostu nie opłaca wam się i wiecie, że was nie stać, nie wywalajcie na coś pośredniego pieniędzy. Uwierzcie, ja grałem długo przed moimi Tritonami. Ja mam Tritona X Pro 5.1 i przedtem grałem na zwykłych słuchawkach za 50 zł. Szczerze, na tamtych słuchawkach jest dźwięk głośniej. I naprawdę, oczywiście dźwięk przestrzenny wynagradza mi to. W tamtych słuchawkach miałem po prostu jakoś, nie wiem jak ja to zrobiłem, że słyszałem tylko sobie kroki. Ale nie wiedziałem zupełnie, skąd mi one idą. I powiem wam tak, jeżeli nie chcecie słuchawek 5.1, po prostu chcecie jakieś dobre stereo, to i chyba, że wam zależy na jakości dźwięku, ale moim zdaniem szczerze to nie ma za dużej różnicy wywalać tam 250 czy 50 zł na słuchawki stereo. Bo jeżeli naprawdę chcecie dobre słuchawki, kupcie słuchawki 5.1, Tritony, Turtle Beach lub Astro. Te trzy marki jak najbardziej polecam. Loczek, następna dalej część tego pytania było: Loczek, jaki TV lub monitor poleciłbyś do grania? Ja na pewno polecam, nie polecam grania, powtarzam, nie polecam grania na dużych telewizorach. Do 40 cali jeszcze ujdzie. Gdybym ja mam sam telewizor prawie 50, na nim się gra okropnie. Mam monitor, na którym gram, on ma 20, z tego co teraz patrzę, 27 cali i na nim mi się gra świetnie. Do 30 cali monitor, taki do komputera, jest najlepszy, bo pamiętajcie, chodzi o refleks. Gdy jest duży monitor, nie ogarniamy całego ekranu naraz. A gdy mam monitor, którego siedzę kilka metrów przed nim, ani wzrok się nie psuje, bo siedzę, jakbym siedział przed komputerem, znaczy wzrok oczywiście mi się psuje, ale to siedzę jak przed komputerem i ogarniam cały ekran naraz.
Także polecam monitory z najmniejszą reakcją, żeby gra nam, bo są też takie niestety badziewne monitory lub telewizory, na których będziemy czuli, że gra nam nie chodzi identycznie, jak ruszamy gałkami na padzie. Więc polecam, no oczywiście już te nowsze monitory nie ma tego problemu, ale polecam telewizory lub monitory z jak najmniejszą reakcją. Loczek, co sądzisz na temat religii? Tutaj już odejdziemy trochę od tematu gier i tutaj się powypowiadam troszeczkę, bo myślę, ciekawe pytanie, może niektórych ciekawić. Przeczytam je dokładnie. Co sądzisz na temat religii? Jaki jest w ogóle twój stosunek do wiary? Zadał to pytanie Marcin Skowronek. Oj, temat religii, temat wiary. Ja jestem katolikiem, chrześcijaninem, ale wiecie, tam chodziłem do kościoła jak każdy do bierzmowania, już jestem po bierzmowaniu, mam bierzmowanie, mam komunię i te wszystkie sprawy. Jednak to, co się dzieje z kościołem, wszyscy księża... Powiem wam tak, powiem krótko. Nie wierzę w kościół, wierzę w Boga. O tak. To, co się dzieje księża, spowiedzi, to, że księża jeżdżą merolami, to mnie naprawdę utwierdza w tym, że tak nie powinno być. W Boga wierzę, okej, ale w kościół nie. Nie, już dawno zwątpiłem. I proszę na przyszłość nie zadawać mi także pytań. Loczek, co sądzisz, co lepsze, PlayStation 3 czy Xbox 360? Powiem tak i skończę na tym mój temat. Skończę moje zdanie na temat tego pytania. PlayStation 3 jest lepszy, jeżeli chcecie grać i w multi, i w gry single. Moim zdaniem PlayStation 3 ma kilka lepszych ekskluzywów od Xboxa. Ale jeżeli chcecie grać na konsolach głównie w multi, typu Call of Duty, typu Medal of Honor, to polecam Xboxa. Naprawdę lepiej mi się gra na Xboxie w gry multiplayer. Ale jeżeli chodzi o gry single, Guitar Hero czy inne pierdoły, chociaż Guitar Hero to prawdopodobnie niczym się nie różni na Xboxie od tej wersji na PlayStation 3. Następne pytanie. Czy lubisz szkołę? Szkoła. Szkoła. Ze szkołą to jest tak. Szkoła jest fajna, bo mamy tam znajomych. No, gdybyśmy nie chodzili do szkoły, nie poznalibyśmy wielu świetnych ludzi. Jednak uważam, że uczymy się w szkole wielu niepotrzebnych rzeczy. Tak samo, takie... Uważam, że na przykład religia w szkole, uczymy się, ja już uczyłem się, będę, który to? 10. rok, nie? Pierwsza liceum skończona. To 10 lat religii w szkole, co jest naprawdę rzeczą niepotrzebną moim zdaniem w liceum już. W szkole zostaliśmy doprowadzeni do bierzmowania. Kto chciał, przyjął bierzmowanie. Potem już ta religia i tak w kółko. Co roku, pamiętam, musiałem zdawać te same modlitwy. Już na pewno naprawdę nie musiałem się tego uczyć, pamiętałem. Dlatego w ogóle czemu nie wiem, czemu do religii stwierdziłem. Po prostu, czy lubię szkołę? Szkoła jest okej.
Ale naprawdę uważam, że wiele rzeczy w religii, <laughs> Matko Boska, wiele rzeczy w szkole jest naprawdę niepotrzebnych. Loczek, od razu pytanie związane z Euro 2012. Loczek, czy myślałeś, że Polska wyjdzie z grupy w Euro 2012? Powiem wam, że miałem takie nadzieje, ale wiedziałem, że tak nie będzie. Grali ładnie, ale niestety tam, gdzie są Polacy, tam jest ich miejsce. Nie możemy się oszukiwać. Polacy są. Ten zespół ma jakiś potencjał, ale nie oszukujmy się. Polacy są tam, gdzie ich miejsce w piłce nożnej. Nie ma co liczyć na więcej. Jakby wyszli, to i tak by moim zdaniem nie pograli za dużo. Chociaż byłoby wielkie, ładne wydarzenie. Następne pytanie. O, czy według Ciebie gry FPS mogą prowadzić do zaburzeń osobowości i co za tym idzie do jakichś morderstw? Moim zdaniem, jeżeli ktoś, powiedzmy tak, nie ma nierówno pod sufitem i ma skłonności do morderstw, to to może być czynnikiem pobudzającym, jeżeli widzi w grach, bo te gry są naprawdę brutalne w tych czasach. Jednak jeżeli ktoś jest normalny, to moim zdaniem nie ma szans, żeby z gier narodziło się takie coś w człowieku. Coś już musiało być w człowieku i dopiero gra wyciągnęła to z niego do końca. Jeżeli ktoś jest normalny, moim zdaniem nic nie będzie się z nim działo przez gry. Jakiego mistrza Europy widzisz na tych mistrzostwach? Najprawdopodobniej będzie to Die Nationalmannschaft! Niemcy. <laughs> Ale bardzo ładnie podobał mi się wczorajszy mecz Anglia-Włochy. Nie spodziewałem się takiego. Bardzo mecz chociaż bezbramkowy, dopiero po karnych, był naprawdę emocjonujący. Jestem w sumie, no niestety wydaje mi się, że wygrają Niemcy, ale nie mam swojego idola, lidera, który by wygrał. Loczek, czy grałeś kiedyś na komputerze w jakiegoś koda? Tak, grałem w Modern Warfare 2. Kilka godzin, 2-3, ale jakoś mi tam się nie podobało, bo mam słabego laptopa na moim Macu Call of Duty chodzi tylko Call of Duty 4. Ale powiem wam tak, grałem sporo w Counter-Strike'a 1.6 przed 2008 rokiem i tam naprawdę mi się fajnie grało. Counter-Strike jest naprawdę fajną grą i nie widzę potrzeby przenosić tej gier na konsolę, chyba tylko z powodu zarobienia pieniędzy, ale ta gra jest stricte pecetowa. Na konsolach o wiele trudniej się celuje, jeżeli tam naprawdę trzeba strzelać z biodra, to będzie nie miało sensu na konsoli. Myślę, że jeszcze jedno pytanie i skończymy na tym. O, to jest dobre pytanie. Kogo oglądasz na YouTube? Nie chodzi mi o tutaj znane marki typu Sandy Rawicz, tylko o mniej znanych polskich lub zagranicznych youtuberów. Zagrał pytanie Maciej Zaręba. Powiem wam tak, zaraz wejdę na YouTube.
Powiem wam, kogo ostatnio naprawdę lubię oglądać. Z takich może znanych, może mniej znanych. Naprawdę lubię oglądać kanał Amazing Films 24/7. To są taki kanał społecznościowy, że ludzie przysyłają mu klipy, ale naprawdę on nie wybiera klipów takich badziewnych, tylko klipy takie lepsze. I ogólnie wszystkie podkanały tego gościa. Amazing Life, Amazing Films i ogólnie ma jeszcze Amazing Games. Ogólnie śmieszne filmiki z gier. A z komentatorów uwielbiam Firkrac. Ma około 150-160 tysięcy widzów. Kręci Modern Warfare 3 głównie. Także lubię oglądać iTemp, czyli Chaos, jakiś tam, nieważne. iTemp oraz ulubiony mój to Operator Perry. Ma tylko 100 tysięcy widzów, oglądalność także ma małą, ale to mój ulubieni komentatorzy. Oglądam wiele, mam ponad 300 subskrypcji. Ostatnio trochę robiłem porządek i że mi się to ogarnęło, ale naprawdę oglądam dużo osób. Po prostu nie oglądam telewizji, oglądam YouTube. Dobra, dziękuję ludziska. Nie wiem, ile gameplayów było w tle. Wiem, że pierwszy był Sanctuary. Potem już nie wiem. Jeżeli wytrwaliście do tego momentu, zapraszam do kliknięcia łapki w górę. Dziękuję za 900 na YouTurn, ponad 700 na Fortex. Mam nadzieję, że tutaj równie będzie okrągła liczba. Ja się z wami żegnam. Pozdrawiam was do następnego filmiku. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Pamiętajcie o ocenach, komentarzach i subskrypcji. Niedługo 6000. Pozdrawiam, papa. Pa.